Fajne to. To idzie powiem.
Takie inne, nie?
A ta druga to widziałem to pół, tylko że bez opaski, nie?
No to dla siebie wiesz, kasety zbierał.
Widziałeś kasety? Aha, bo widziałem, że sprzedaje tam też.
No wiesz, że się zbieram.
Tak, jakieś śliskie niemieckie.
5:20, zaczynamy buszowanie. Chodźcie ze mną. Patrzcie, co jest ciekawego. Stare aparaty. Biurowo. Deutsche. Świątynia Wang. Polska. Ciekawe, ciekawe.
Te jakieś te koreczki takie do tych.
Koreczki to z napisami, zobacz.
Ja bym te butelki dał tutaj na środek. Bardziej.
Nie, jak widzę, że jest
Jak zimno. Pani zobaczy, tam już słońce wychodzi.
Tu mam fajną bluzę pomarańczową. Będzie ci cieplej.
Jeszcze 2 godziny i będzie ten, słońce.
Ile?
Daj 3 złote bierz.
А я кажу, есть. 60 лет, кажу. 10%
60.
На ринку як Одеса Маркет, українська produkcja.
No. Так це Одесі Маркет саме чи ні?
Не Одеса Маркет.
Короче, я дам номер телефона, а ви передайте їй.
на ринку. Ага. Да. Вона сказала, я кажу.
Korka nie ma. Nie ma korka, szkoda.
Ja też.
I madło, co to jest?
Podróba chińska. Działa, wszystko. Tylko ma nietypową bransoletę, bo nie można regulacji zrobić.
Tomek, Genewa, tak? Czy jak to się nazywa?
Tak.
Tak, no, Genewa.
Ile?
Za wszystko 40.
Nie.
Bo tam to się nazywa, oryginały to Genewę.
Po 2 złote sztuka.
Płyta Perfekt. Symfonicznie, 2 CD za 10 zł. Pierwszy zakup. Dwie płyty, pierwszy zakup za dychę. Na internecie 40. Jest pani Ula. Pani Ula. Książki po 3 dychy. Po dyszce.
Coś z tej ceny zejdziesz? Tego Lego?
Nie, 1200 to jest kurde okazja.
To ciebie da. Wziąłbym, ale nie
Dobra.
Za 105 euro. Nie, 6, 6, sorry.
Gdzie? Działa?
Ewentualnie 1000 to już ostatecznie teraz, jak dla ciebie, żebyś...
To powiem ci tak, 8 stówek ci mogę teraz dać.
Nie, naprawdę za mało, za mało.
Jak chcesz. Daję i zabieram. No to dla łebka, nie na handel.
Nie.
Gramofon ile?
Już go pokazuję. Z dodatkową igłą. Igła też jest trochę warta.
A jaka cena? Ile ten adapter?
170 już tak bym chciał. Sprawny jest. To mi się wydaje, że jest lepszy.
Ten?
Nie. Tylko z łapką uszkodzoną tutaj.
A radio, jaka cena?
6 dych. Sprawny budzik.
Radio.
Ile karawka?
40 zł.
To co, ostatecznie ten 1000, tak?
Tak, to już ostatecznie.
Nie, no 8 bym dał, nie?
No.
Ja to rozumiem, nie?
Dobra, dzięki. Jeszcze się zastanów.
To co, powiem ci tak, gdybym ja to na handel gdzieś brał, no to jeszcze można, ale wiesz, to musiałem kurwa czas wziąć i wszystko to, wiesz, pokompletować. Tak to jak ja chłopakowi chcę to dać, nie to, że ja chcę, wiesz, kurwa, handlować tym i ten.
No to wiesz.
To coś bym dał, to bym miał chłopak, kurwa, całą.
To jest za mało, bo tu jest kurde ponad 40 czy 50 poskładanych, to jest kurde po ile, po 15 zł, czy 10 zł, a gdzie jeszcze to.
Ja cię rozumiem, nie?
No. Figura.
Dobra.
Tak.
I tak.
A jak większą ilością
I tak będzie tanio.
Ja ci będę pilnowała.
Drugi zakup płyty po 5 zł. Modern Talking, Depeche Mode, Pink Floyd, Michael Jackson i Jean-Michel Jarre Area. 4 płyty, 20 zł. Jaka cena?
25.
25. No, nie wziąłem z auta bluzy. Teraz zimno.
Ja stoję w bluzie i czuję, jak mi po rękach wieje.
Za 15 zł wezmę, dobra. Wazon 15. Wazon z porcelany. Karolina w Jaworzynie Śląskiej. Wrocław. Za 15 zł.
Tak myślałem, że on nie przyjdzie, że
Ale przyjdzie później. Dzień.
Mówię, że on ma jakieś problemy takie coś.
Poczekaj jeszcze z hulajnogą. Poczekaj jeszcze z hulajnogą.
Nie, no bo będziemy musieli ten przyjść pokazać to tak.
Nie, ja muszę, poczekam w tej chwili na wkładkę.
O, witam. A na wkładkę, tak? Ale jak będziesz miał wkładkę, a co coś innego ci przyszło?
Tak, ja całkiem coś innego przyszło.
No jak będziesz miał wkładkę, to przyjdziemy i ci pokażemy, jak to zamontować, nie?
No, dobra, na razie idę do
No.
Krzysiu już jest. Krzysiu w kapeluszu już jest.
W jakiej cenie? No jeszcze pomyślę, dziękuję.
Dole. Płyty w jakich cenach?
Po piątej. Wszędzie mają.
O, już odpada. Czuję to.
To jest sprawne.
Mhm.
Ja zostawił, żeby się sprawdzało.
A to jest z bezpiecznikiem?
No chyba tak.
Jest Krzysiu.
Ale w całości. Tak, tak. Wybierz wszystkie, no. Wychodzi. Daj dwie dychy za całość, to twoje. Ci wychodzi tam, nie wiem ile, 2 złote za sztukę. Dajesz ludziom, tak? Tam posprzedajesz. Dajesz w prezencie, posprzedajesz, nie wiem. Suwenira zrobisz. Dwie dychy jest za całość.
Tak, bo tutaj pomarańcze się zaczynają Tak na
Nie wyprzedaż wszystkiego. Masz kobietę, to i dasz, cieszy się. No ale 20 sztuk. To wybierze sobie te najfajniejsze, a pozostałe wiesz. To tam wyjdzie ci jak 20 sztuk jest, to po złotówce wychodzi, nie? Mniej więcej.
Po ile te bransoletki?
Słucham?
Po ile bransoletki?
Nie wiadomo, tylko całość sprzedaję.
Całość, tak.
Chodzi o to, że tutaj
Całość dwie dychy.
Nie weszły te drugie?
Weszły całe, one były na wierzchu przecież.
No i?
I je poukładałem, powkładałem, tylko nie wiem, dlaczego ten rząd jeden leży nisko.
Aha.
Ojciec, mama i siostra.
To musi sprężyny popodginać, żeby było prosto. Żeby guzik był jednakowy, nie?
Nie, nie można nic podginać.
Nie?
Jakiś błąd zrobiłem.
A zmęczona jestem, wiesz, cały tydzień tym wstawaniem, sprzątaniem.
Szukam starego zegarka od Warszawy M20.
Zegarka?
No.
To znajdziesz.
Ten zegar. Tu był chłopak, ale już nie przyjechał.
Nie przyjechał.